Cześć, z tej strony HODLerka. Wracamy po majówce. Ja jeszcze przed majówką zahaczyłam o góry, więc trochę mnie nie było. Dzisiaj odbieramy airdropy, sprawdzimy sobie inne checkery oraz zaktualizujemy sobie rynek, w szczególności ten airdropowy. Zapraszam do filmu. Zanim zacznę, zapraszam na mój Telegram, umieszczam tam jedynie ważne informacje, dzięki czemu nie macie co chwilę niepotrzebnych powiadomień. A jeżeli chcesz zakupić swoje pierwsze kryptowaluty, polecam giełdę Bybit. Wszystkie linki znajdują się pod filmem. Po tych spadkach mamy delikatne wzrosty. Bitcoin kosztuje sześćdziesiąt cztery tysiące trzysta dwadzieścia cztery, natomiast Ethereum kosztuje trzy tysiące sto dwadzieścia siedem. Osobiście zakupiłem kolejne E T H na tych spadkach, które były. Wybrałam też cztery projekty z A I. Nie chcę tu za bardzo się wypowiadać, jakie dokładnie, bo zaraz będzie, że cena jakiegoś projektu spadła. Tak czy siak uważam, że warto łapać w tej hossie takie projekty. Najważniejsza jest dla mnie w tym przypadku tokenomia. Wybieram projekty, które mają wszystkie tokeny na rynku i mają mniejszy market cap. Pamiętajmy, że im mniejszy market cap, tym większe ryzyko inwestycyjne. Jeśli jest naprawdę malutki ten market cap, to może być to skamerski projekt, więc nie wolno też przesadzać w tą drugą stronę. Także uwolnione tokeny i względnie nieduży market cap to dwa moje główne założenia. Wróćmy do naszego rynku airdropowego. Zacznijmy od airdropa X swap. Od wczoraj możemy ten airdrop claimować. Nagrywałam Wam o nim jakoś miesiąc temu. Snapshot został wykonany dwudziestego piątego kwietnia tego roku o godzinie siódmej czasu U T C. Co do zasad, łącznie można było zebrać sto punktów, a minimalna ilość tych punktów to czternaście. Liczyło się miejsce w tabeli, liczba transakcji, liczba blockchainów, czas, w którym zaczęliśmy korzystać z X swap. Liczyła się także zmienność, czyli wykonywanie transakcji w różnych tygodniach. Od wczoraj przez czternaście dni mamy czas na claimowanie tego airdropa i są tu dwie możliwości. Pierwsza, zdobywamy dwadzieścia procent premii, odbierając od razu dwadzieścia pięć procent airdropa, a siedemdziesiąt pięć procent będziemy odbierać linearnie przez trzy miesiące. A druga możliwość, odbieramy wszystkie swoje tokeny, ale tracimy dwadzieścia procent bonusu. Staking będzie możliwy parę dni po T G E, będzie on dostępny na sieci Base, a staking między innymi będzie upoważniał nas do niższych opłat na platformie, czy też do airdropów, y, od ich, jak to napisali, ekosystemowych partnerów. Ok, idziemy dalej. Jak już zapewne wiecie, mamy informację od EigenLayer, że będzie tutaj airdrop. Ten airdrop odbędzie się dziesiątego maja, zatem już niedługo, i snapshot był piętnastego marca. Zmiany w tym airdropie były. Ogólnie stoimy na tym, że sto kolejnych Eigen zostanie dodanych dla wszystkich użytkowników, którzy weszli w interakcję z EigenLayer przed dwudziestym dziewiątym kwietnia i mają minimum dziesięć Eigen, na tą chwilę oczywiście. Czyli jeśli teraz sprawdzacie i macie te dziesięć Eigen, to przy claimie ma być dostępne plus sto, czyli razem sto dziesięć. Jeśli chodzi o tokenomię, możemy przeczytać, że inwestorzy, e, oraz zespół mają przez cały rok cliff, czyli będą mieli zablokowane tokeny, a po roku będą mieli unlock cztery procent miesięcznie.
Dla tych, którzy uczestniczyli w testnecie, musimy zaczekać do fazy drugiej sezonu pierwszego i właśnie wtedy powiedzą oni coś więcej o tych osobach i o ich przydziałach. I kolejny gruby airdrop Layer Zero. Pierwszy snapshot został już wykonany i tutaj mamy taką sytuację, że napisali oni na Twitterze o tym, aby każdy, kto ma wiele tych walletów pod airdrop Layer Zero, przyznał się i tym sposobem nie zostanie wykluczony ze wszystkich tych walletów. Nasze adresy Sybil, które zgłosimy samodzielnie, będą opiewać na piętnaście procent planowanego przydziału. Jeszcze tak żaden projekt nie zagrał, trochę wyszło, no można powiedzieć śmiesznie, choć kiedy faktycznie kogoś wykluczą, no to wiadomo, nie będzie do śmiechu. I idziemy dalej. Drift Protocol z ekosystemu Solana. Tutaj mamy dostępny checker, także jeśli oglądaliście moje filmy związane z Solana, to powinniście się załapać na ten airdrop. Ja oczywiście te wszystkie strony podrzucam w opisie tego filmu. I jesteśmy przy Mode Airdrop. Claim jest siódmego maja, czyli dziś. Osobiście nie skupiłam się na tym airdropie, także tylko informuję osoby, które klikały, że dziś odbędzie się claim tego airdropa. Masa airdrop, tak samo jak przy Mode, nie za bardzo się tutaj skupiałam. Check pojawi się ósmego maja, a sam airdrop powinien pojawić się jedenastego maja. Kto się tutaj kwalifikuje? Wcześniej użytkownicy masy, uczestnicy questów oraz node operatorzy. Ogólnie będzie tutaj trzy miesiące na odebranie zrzutu. Więcej informacji na ich medium, oczywiście link również zostawiam w opisie tego filmu. I idziemy do airdropa N I M. Jest to ekosystem Cosmos. Wchodzimy na tą stronę, którą właśnie widzimy i klikamy na górny prawy róg, tam gdzie nasz wallet. Zmieniamy tutaj sieć na N I M Network i w tym miejscu powinniście widzieć swoje tokeny. I informacyjnie The Bank prawdopodobnie wykonał bądź wykona snapshot i miejmy nadzieję, że w najbliższej przyszłości pojawi się airdrop. Już długo tam działamy, także liczę na duży airdrop. I idziemy do gry Tevaera na Z K Sync, która rozpoczęła questy. Należy wykonywać codziennie dwa zadania i zdobywać karmę przez następne czterdzieści pięć dni. Mamy na te dwa zadania ogólnie dwadzieścia cztery godziny i jeśli ukończymy pierwsze zadanie, to czekamy około dwóch godzin na odblokowanie tego drugiego. Jeśli jeszcze nie graliście, to link do Tevaera zostawiam w opisie pod filmem. Już Wam wcześniej mówiłam o tej grze przy okazji Z K Sync, a także wtedy, gdy mówiłam o grach, ale przypomnę, jak tutaj się gra. Potrzebna nam strzałka w górę, w dół. Ja z przyzwyczajenia trzymam także strzałkę w prawo, ale wydaje mi się, że on sam biegnie, nawet tego nie sprawdzałam, bo po prostu jestem przyzwyczajona. I potrzebna nam tutaj spacja. Jeżeli wbiegamy na to pudełko, to po lewej widzimy, co zdobyliśmy. W odpowiednim momencie naciskamy spację i wykorzystujemy daną moc. Ja w tym pierwszym zadaniu miałam akurat rug pulla. Chodziło o to, że jeżeli ktoś będzie przede mną, to ja wykorzystuję tego rug pulla i go po prostu cofa. Tak musiałam zrobić piętnaście razy, żeby zaliczyło mi zadanie.
W około dziesięciu gierkach udało mi się to zrobić, więc na pewno troszeczkę to zajmuje. Jeżeli mamy tutaj grać czterdzieści pięć dni, to na pewno sporo czasu pochłonie nam ta gierka. Natomiast jeżeli lubicie gry, to wydaje mi się, że jest to przyjemność z pożytecznym. No, no bo oczywiście spodziewamy się tutaj airdropa. Myślę, że w niedalekiej przyszłości będę Wam również nagrywać o różnych innych grach. Będę Wam pokazywać krok po kroku, jak zacząć i jak grać, więc wydaje mi się, że będzie to też fajna przygoda. Jeżeli będziecie potrzebować, to mogę Wam oddzielny film nagrać na temat tej gry, tylko dajcie znać w komentarzach. I na koniec Layer trzy. Jeżeli wykonywaliście tą misję dwieście tysięcy, była ona właściwie e, trudna, na pewno pochłaniała sporo kasy, jeżeli chodzi o opłaty transakcyjne, no i pochłaniała dużo czasu. Jeżeli wytrwaliście, jeżeli osiągnęliście tam przeróżne tiery, to tutaj możecie sprawdzić, na której pozycji jesteście i oczywiście odebrać nagrody. To wszystko w tym filmie. Do zobaczenia niebawem.